Historia z życia. Myślałam, że najgorsze w małżeństwie to zdrada. Że jeśli kiedykolwiek poczuję na sobie zapach obcych perfum, zobaczę w telefonie męża nieznane imię, czy usłyszę szept w łazience o późnej porze, to będzie koniec świata, jaki znam. Przez lata wierzyłam, że na to jestem przygotowana, na wstyd, zazdrość, gniew. I że wtedy przynajmniej będę wiedziała, co robić. Wyjść, zatrzasnąć drzwi, albo przynajmniej zrobić awanturę, jak w filmach. Tylko życie nie jest filmem, a zdrada wcale nie jest najgorszym, co może się wydarzyć. Najgorsze jest to, kiedy pewnego dnia odkrywasz, że twoje małżeństwo to tylko połowa czyjegoś życia i że ta druga połowa ma już imię, krótkie włosy z opadającą na czoło grzywką i prawie 2 lata.
Mam 52 lata. Nazywam się Anna. Z Markiem jesteśmy małżeństwem 26. W domu już ciszej. Syn wyjechał do Wrocławia, córka mieszka z narzeczonym w Piasecznie. Zostaliśmy we dwoje w trzypokojowym mieszkaniu, które kiedyś pękało w szwach od zabawek i hałasu. Nasze życie od lat było przewidywalne. Praca, zakupy, weekendowe porządki, wakacje nad morzem, czasem teatr, czasem kino. Po 40 przyszedł spokój, który najpierw przyjęłam z ulgą, a potem z pewnym niepokojem, bo spokój bywa zbyt cichy. Słychać w nim wtedy własne myśli, pytania, na które nie chce się odpowiadać.
Marek od zawsze dużo pracował. Jest handlowcem. Zna połowę kraju z perspektywy hotelowych śniadań i parkingów przy autostradach.
3 lata temu pojawił się Kraków. Najpierw nieśmiało, raz w miesiącu, potem coraz częściej. Mówił o nowych klientach, o szkoleniach, o prezentacjach. Znałam te opowieści, znużone, pełne akronimów i skrótów firm, które nic mi nie mówiły. Słuchałam, kiwałam głową, dopytywałam o pogodę, jedzenie, korki. Byłam tą, do której wracał i której opowiadał o świecie, który mnie nie interesował. Długo myślałam, że to wystarcza.
Z czasem Kraków zaczął pachnieć damskimi perfumami.
Subtelnie, jakby Marek przechodził obok kogoś w windzie. Z czasem stał się też pretekstem do znikających weekendów. Niby konferencja, niby spotkania przed ważnym kontraktem, niby dodatkowe szkolenie, tylko teraz. Nie robiłam scen. Znam siebie, potrafię zaciskać zęby, potrafię czekać, potrafię też tłumaczyć. Tłumaczyłam go więc tym, co najprostsze, stresem, ambicją, próżnością, potrzebą bycia ważnym.
Czasem budziłam się w środku nocy, patrzyłam na zieloną poświatę zegarka i nasłuchiwałam, czy oddycha równo. Oddychał. Odwracał się na drugi bok. Rano zapominałam, o czym myślałam. Miałam zmywarkę do opróżnienia, pranie do rozwieszenia, rachunki do opłacenia. Życie nie zostawia zbyt wiele czasu na paranoję.
Aż do dnia, który pamiętam z drobiazgami, których nie powinnam pamiętać. Był czwartek, chłodny, pachnący deszczem. Marek wyszedł wcześniej niż zwykle, zdenerwowany, bo szukał prezentacji na laptopie i nie mógł znaleźć pendrive'a. Wyszedł bez pożegnania, tylko krzyknął z przedpokoju, że oddzwoni po spotkaniach. Po godzinie zadzwonił i poprosił, żebym wysłała mu dokumenty, które zostały w domu. Potrzebował numeru paczkomatu, żebym mu to nadała, bo czas goni. Zaczęłam szukać w szufladzie w przedpokoju, tej od wszystkiego, gdzie żyją stare baterie, gumki, recepturki, spinacze, rachunki i paragony z miejsc, w których byliśmy i których nigdy już nie odwiedzimy. Znalazłam paragon. Mały, zagnieciony, z apteki w Krakowie, 2 tygodnie wstecz. Syrop na kaszel dla dziecka 1 do 3 lata, chusteczki nawilżane, krem ochronny dla dzieci. To nie był rachunek z hotelowego minibaru, nie była to aspiryna na ból głowy po konferencji. Stałam tak chwilę, patrząc na śmiesznie poważne słowa dla dzieci 1 do 3 lata i czułam, jak chłód z podłogi wchodzi mi w stopy. Potem sama siebie zrugałam. Przestań. Może kupił komuś, może koleżanka poprosiła, może... Słowo może okazało się gwoździem, którym na siłę przybijałam kruszejącą rzeczywistość do ściany.
Tego samego wieczoru zadzwoniłam do hotelu, w którym, jak mówił, miał rezerwację. Głos w słuchawce był uprzejmy, bezbarwny. W systemie nie znaleziono rezerwacji na jego nazwisko. Poprosiłam o sprawdzenie kilku ostatnich tygodni. Nic. Odłożyłam telefon. Usiadłam. Patrzyłam na kredens pełen pamiątek. Kubek z Helu, ceramiczna ryba z Jastarni, magnes z Tatr, szklana kula z Rzymu, w której nigdy nie przestawał padać sztuczny śnieg. To było nasze muzeum dowodów, że istnieliśmy razem gdzieś poza pracą, rachunkami i milczeniem. Poczułam, że wszystkie te przedmioty są z innej historii niż ta, która dzieje się teraz.
Nie jestem detektywem, nie umiem śledzić, a jednak 2 dni później jechałam S7 w stronę Krakowa.
Zatrzymałam się na stacji, nalałam kawy do papierowego kubka, drżały mi ręce. Wyłączyłam radio, bo każda piosenka brzmiała fałszywie. Chciałam tylko jednej rzeczy – przestać zgadywać. Miał mieć tego dnia spotkania, a ja przypadkiem byłam w okolicy i może się zobaczymy na kolację. Napisałam tę wiadomość o 13:00. Odpisał: nie wiem, jak się wyrobię, dam znać.
Nie dał.
Kraków przyjął mnie ciężkimi chmurami i mokrym powietrzem. Znałam jego rejestrację. Znałam też odruchy, które zostawia się nawykowi. Marek zawsze parkował tak, żeby móc szybko wyjechać. Krążyłam długo po uliczkach osiedla na obrzeżach, które wskazała mi aplikacja w telefonie. Tam miały być adresy klientów, o których wspominał. Zobaczyłam go przypadkiem. Stał przy bagażniku, wyciągał z torby coś zapakowanego w papier z drogerii. Uśmiechał się do telefonu. Jego twarz była miękka, jaką pamiętałam sprzed lat. Zamknął bagażnik, wziął rzeczy i poszedł do jednej z klatek. Weszłam do sąsiedniej. Nie wiedziałam, co robię. Byłam kobietą, która próbuje chwycić niewidzialny sznurek, żeby zobaczyć, co jest po drugiej stronie.
Zadzwoniłam do drzwi mieszkania obok pod pretekstem zapytania o drogę, o paczkomat, o cokolwiek.
Otworzyła starsza pani z włosami upiętymi w koczek, pachniała barszczem i pietruszką. Mieszkanie Marka było po lewej, numer niżej. Kiedy mówiłam coś o paczkomacie, usłyszałam śmiech dziecka, taki kaskadowy, niepowstrzymany i głos, który znałam lepiej niż własny. Ciepły, łagodny, przeciągający sylaby jak wtedy, gdy usypiał nasze dzieci. Ten głos powiedział coś o misiach i sokach. Wtedy zrozumiałam, że to nie jest romans. Romans jest chwilą, łóżkiem, hotelem, poniedziałkową skruchą. To było życie. Kawałek życia, który nie należał do mnie.
Nie zapukałam. Nie zrobiłam sceny na klatce. Wyszłam i przeszłam kilka ulic, jakby ruch mógł mi pomóc myśleć. W drodze do samochodu mijałam parę z wózkiem, chłopaka z psem i kobietę, która niosła pudełko z ciastem zapakowane tak, jak pakuje się nadzieję, że ktoś się ucieszy. Wsiadłam. Usiadłam i trzymałam kierownicę, chociaż nie zamierzałam nigdzie jechać. Pomyślałam wtedy coś, czego do dziś nie potrafię sobie wybaczyć. Że jestem za stara, żeby zaczynać od nowa i za dumna, żeby prosić. I że w tej rozpiętości między za i żeby wydarzyło się wszystko, czego się bałam. Następnego dnia wróciłam. Tym razem czekałam w samochodzie. Zobaczyłam ją. Młoda, może 30 kilka, włosy spięte gumką, na rękach dziewczynka w różowej czapce z pomponem. Drzwi się otworzyły. Marek podał małej kubek, skinął głową i obie wyszły. Nie trzymali się za ręce. Nie dotknęli. A jednak między nimi była bliskość, której nie miał ze mną od dawna. Ta, która rodzi się z codzienności, z tego, że wiesz, gdzie stoją skarpetki, jakiego soku nie lubi i jak zasypia, kiedy jest przeziębiona.
Takiej bliskości nie daje namiętny hotelowy wieczór. Daje ją tylko życie.
Zatrzymałam ją na chodniku.
Nie wymówiłam swojego imienia. Zapytałam, czy ma chwilę. Miała. Poszłyśmy w stronę placu zabaw. Dziewczynka biegła, potykała się, wracała, domagała się uwagi. Jeśli była zaskoczona, że do niej podchodzę, nie okazała tego. Słuchała mnie w milczeniu. Kiedy skończyłam, powiedziała spokojnie, jakby ćwiczyła to zdanie w głowie wiele razy, że Marek powiedział, że powie, że powie w swoim czasie, że nie chciała mnie skrzywdzić, że nie planowała tego, że bywało, że go nie było tygodniami, bo nie potrafił się zdecydować, że nie wiedziała, czy ma prawo do czegokolwiek poza tym, że ich córka ma ojca. Zapytałam, czy ma imię. Odpowiedziała, że Zosia. Zatrzymałam powietrze w płucach, bo to imię kiedyś wybieraliśmy z Markiem dla naszej córki, gdyby była drugą. Nie była.
Nie pamiętam drogi powrotnej do Warszawy. Pamiętam tylko, że deszcz bił w szyby w równych odstępach, jak metronom, a ja marzyłam o tym, żeby przenieść się w czas, gdy największym moim problemem był nieudany sos do makaronu. W domu włożyłam pranie do pralki, włączyłam zmywarkę, podlałam kwiaty. Te wszystkie ruchy były jak przywracanie rytmu sercu. Na stole położyłam paragon z apteki i kartkę z adresu, którego nie powinnam znać.
Marek wrócił po 22:00. Słyszałam jego kroki na klatce schodowej. Zawsze rozpoznaję jego kroki. Wszedł, powiedział moje imię jak pytanie. Nie odpowiedziałam. Usiadł naprzeciwko. Powiedział, że jest zmęczony, że jutro wcześnie wstaje. Przesunęłam w jego stronę paragon. Popatrzył i zrozumiał. Nie zaprzeczył. To było najokrutniejsze. Nie musiał się tłumaczyć, bo prawda była już między nami. Ciężka jak mebel, którego nie da się przenieść. Zaczął mówić. Mówił, że nie planował, że stało się, że czuł się przy niej młodszy, że przy mnie czuł tylko odpowiedzialność. Mówił, że to nie tak, jak myślę i że jednocześnie dokładnie tak. Mówił, że gdy urodziła się Zosia, nie potrafił zostawić, że jeździł tam, bo czuł, że musi, że nie mówił mi, bo chciał mnie chronić. Mówił jeszcze wiele słów, które niczego nie uleczyły.
Nie krzyczałam, nie płakałam. Siedziałam i słuchałam. Czułam, jak coś we mnie zastyga, jakby cementował się we mnie nowy kształt, w którym będę musiała żyć. Wieczorem położyłam się obok niego, bo gdzie indziej miałam się położyć. Nad ranem obudził mnie chłód miejsca obok. Zostawił kartkę na stole, że wróci po pracy. Pomyślałam, że wracał już tyle razy, po delegacjach, po szkoleniach, po wieczorach, o których nie wiedziałam.
Tym razem wracał do domu, w którym wszystko się zmieniło, nawet jeśli kanapa stała tak samo. Zadzwoniła do mnie córka. Usłyszała coś w moim głosie i zapytała, czy wszystko w porządku. Powiedziałam, że tak, że jestem zmęczona, że upiekę jutro sernik i przyjadę w sobotę. Czasem najtrudniejszą miłość wyraża się listą zakupów. Gdy odłożyłam telefon, przeszłam przez wszystkie pokoje, jakby były muzeum, i dotykałam rzeczy. Ramki za zdjęciami, poduszki, książki na półce, figurkę anioła, którą kiedyś przyniosłam z jarmarku świątecznego. Każde dotknięcie było odpowiedzią na pytanie, którego nie zadawałam na głos. Czy to wszystko jest jeszcze moje?
Przez następne dni w domu było ciszej, ale lepiej słyszałam. Dźwięk klucza w drzwiach, kiedy wracał. Brzęk łyżeczki o kubek z herbatą. Jego kroki rano do łazienki, moje do kuchni. Unikaliśmy spojrzeń, jakby spojrzenie było przyznaniem się do winy. A jednak to spojrzenie wróciło pewnego popołudnia, kiedy usiedliśmy naprzeciw siebie, jak w gabinecie terapeuty, którego nigdy nie odwiedziliśmy. Powiedziałam mu wtedy, że nie umiem nienawidzić dziecka, że nie umiem też żyć tak, jakby nic się nie stało, że nasze małżeństwo nie jest hotelem, z którego wraca się po weekendzie z poczuciem, że od jutra wszystko będzie inaczej. Nie będzie. Może będzie uczciwiej. To jedyne, co możemy sobie dać.
Powiedziałam, że nie wyrzucę go z domu. Nie dlatego, że nie umiem żyć sama, umiałabym. Nauczyłam się żyć sama, zanim go poznałam. Ale wiem też, ile lat przeszliśmy razem i że wspólne życie to nie tylko miłość, lecz również odpowiedzialność za ślady, jakie zostawiliśmy w czyimś sercu. Powiedziałam, że zostanie, że będzie spał na kanapie, że pójdziemy do prawnika i że zapłaci alimenty, że będzie pomagał dziecku, że nie chce, by dorastało bez poczucia, że rodzice potrafią się zachować jak dorośli. Powiedział, że rozumie, że nie będzie miał kontaktu z tamtą kobietą, jeśli tego chce, że będzie wszystko załatwiał formalnie, przez przelewy i umowy, a nie przez przypadkowe spotkania. Uwierzyłam mu? Nie potrafię odpowiedzieć. Nie wierzę w obietnice składane w popiele.
Wieczorem poszłam na spacer. Na skwerze pachniała mokra ziemia, ludzie wyprowadzali psy, ktoś biegał, ktoś rozmawiał przez telefon o czymś, co brzmiało jak początek historii albo jej koniec. Pomyślałam, że jestem jednocześnie bohaterką i narratorką czegoś, co dzieje się powoli, że nie umiem opowiedzieć tego prosto, bo nic tu nie jest proste.
Nie sprawdzam już jego telefonu. Nie wącham koszul, nie udaję, że to był tylko romans. Rozumiem coś innego, że Marek zbudował obok swojego życia drugi dom, a ja muszę teraz zdecydować, czy mój dom da się w ogóle odbudować, nie udając, że pierwszy nie runął.
Przez długie tygodnie oswajałam nowy rytm. Dwie szczoteczki w łazience, choć śpi na kanapie. Dwie filiżanki, ale bez porannych rozmów. Dwie pary butów w przedpokoju, ale każdy patrzy w inną stronę.
Zaczęłam gotować dla siebie. Zawsze gotowałam dla kogoś. Teraz robiłam zupę tylko na jedną miseczkę. Dziwnie jest się uczyć porcji dla jednej osoby po 26 latach wspólnego stołu. Dziwnie jest też usiąść z książką i odkryć, że litery są ostre, bo nie zasłania ich czyjeś puste zdania. Dziwnie, ale nie zawsze źle.
Kiedyś, wiele lat temu, pojechaliśmy do Krakowa na weekend. Było lato, planty pachniały lipą, a ja miałam nową sukienkę w granatowe kropki. Pamiętam, jak wtedy patrzył na mnie w hotelowym lustrze. Mówił, że mu się podobam, a ja wierzyłam mu bardziej niż sobie. Pamiętam, że jedliśmy lody pod sukiennicami i śmialiśmy się z gołębi, które udawały, że nie są zainteresowane, a potem ukradły komuś rogalika. Pamiętam, jak wracaliśmy pociągiem i zasnęłam mu na ramieniu, a on przykrył mnie swoją bluzą, chociaż było ciepło. Te wspomnienia nie wyparowały. One teraz żyją obok innych, zimnych, słonych, z ostrymi krawędziami. Siedzą obok siebie jak obcy ludzie w pociągu, którzy nie wiedzą, czy powinni się do siebie odezwać.
Pewnej soboty zadzwoniła ona.
Przedstawiła się, powiedziała, że nie dzwoni po to, żeby prosić, ani żeby cokolwiek narzucać. Chciała tylko, żebym wiedziała, że nie ma wobec niego planów, że mają rozpisane płatności, że dokumenty są w porządku, że nie oczekuje więcej. Że Zosia pyta czasem o tatusia, a ona mówi, że jest w pracy, że to nie jest nic złego. Słuchałam, nie przerywając. To była jedna z najdziwniejszych rozmów w moim życiu. Dwie kobiety związane z jednym mężczyzną rozmawiały tak, jakby omawiały pogodę nad wspólnym miastem. Podziękowałam za to, że zadzwoniła. Położyłam słuchawkę i długo patrzyłam na swoje dłonie, jakby miały mi powiedzieć, co dalej. Nic nie powiedziały.
Dłonie milczą najgłośniej.
Ludzie lubią proste historie. Albo szczęśliwe,
albo z hukiem rozbite. A ja mam opowieść, która będzie się toczyć dalej, powoli, z drobnymi zmianami, bez fajerwerków. Ktoś powie, powinnaś go wyrzucić, ktoś inny, powinnaś wybaczyć i spróbować zapomnieć. Ja robię coś pośrodku. Zostawiłam go w domu, ale nie zostawiłam sobie złudzeń. Ustaliliśmy zasady, które są jak poręcze w ciemnym korytarzu. Trzymasz się ich, żeby się nie przewrócić. On pracuje, przelewa alimenty, załatwia formalności przez prawnika. Nie jeździ do Krakowa poza sprawami dziecka, a i wtedy informuje o wszystkim precyzyjnie, jakby każda wiadomość była kartką do akt sprawy. Nie wiem, czy dobra żona powinna tak żyć. Wiem, że ja, teraz, inaczej nie potrafię.
Nauczyłam się też innego oddychania. Czasem budzę się w środku nocy i nie boję się już zapadającej ciszy. Uczę się słuchać siebie. Idę do kuchni, włączam czajnik, siadam przy stole i piszę na kartce zdania, które kiedyś byłyby nie do pomyślenia. Nie jestem winna, że ktoś mnie okłamał. Nie muszę się ścigać z niczyją młodością. Mam prawo do swojego tempa. Potem składałam te kartki na pół i wkładałam do ceramicznej miski, którą kiedyś zrobiła nasza córka na plastyce. Niech sobie tam leżą, mój własny zbiór przysiąg złożonych samej sobie.
Czasem wyobrażam sobie Zosię, jak idzie do przedszkola w małej kurteczce i śmieje się tak, że słychać ją przez pół korytarza.
I myślę, że chciałabym, żeby nigdy nie poczuła się winna temu, że się urodziła. Bo to nie ona złamała mi serce. Złamał je człowiek, któremu je kiedyś oddałam. Dzieci nie są winne dorosłym. Może kiedyś ją spotkam na ulicy i nie poznam. Albo poznam i nie powiem nic. I może to będzie najlepsze, co będę mogła wtedy zrobić. Nie mówić nic. Od czasu do czasu pytają mnie przyjaciółki, jak sobie radzę. Odpowiadam różnie, w zależności od dnia. Czasem mówię, że dobrze, bo nauczyłam się robić poranki tylko dla siebie. Herbata, książka, krótki spacer, zanim świat zacznie czegoś ode mnie chcieć. Czasem mówię, że źle, bo puste miejsce obok w łóżku jest cięższe niż czyjeś ciało. A czasem wzruszam ramionami i mówię prawdę, że radzę sobie, bo nie mam innego wyjścia. Ludzie nie radzą sobie, bo są silni. Radzą sobie, bo nie ma dokąd uciec.
Kiedyś, w którymś z pierwszych tygodni po tej rozmowie z nim, poszłam do naszej piwnicy. Stały tam kartony opisane czarnym markerem. Zima, sanki, książki, zabawki. Otworzyłam ten ostatni, plastikowy kucyk, lalka o potarganych włosach, klocki, którym brakowało połowy elementów.
Wzięłam do ręki mały różowy kubeczek z myszką Miki. Nagle zrobiło mi się gorąco, jakby ktoś otworzył piec. Pomyślałam o tym, jak bardzo chciałam wtedy zatrzymać czas. A teraz chciałabym go przyspieszyć, żeby pobiegł przed siebie, zabierając ze sobą tę historię, aż stanie się wspomnieniem. Nie ma jednak pilota do czasu. Jest tylko dzień po dniu.
Czy kocham go jeszcze? Nie lubię tego pytania, bo wpycha mnie w ciasne szuflady. Tak albo nie. Ja mam odpowiedź, której nikt nie chce słuchać. Kocham go wspomnieniami. Kocham go za to, jak trzymał naszego syna pierwszy raz. Jak jechał nocą po antybiotyk, kiedy córka miała gorączkę. Jak dłonią osłaniał mi oczy, kiedy świeciło słońce w samochodzie. Za te gesty, które są jak kamienie w kieszeni, czasem ciążą, ale przypominają, że jesteś u siebie. Tego mężczyzny nie ma już we mnie tyle, co kiedyś. Został ten drugi, którego muszę nauczyć się znosić jak pogodę. Bywa, że pada, bywa, że wieje, bywa, że jest spokojnie.
Gdyby ktoś mnie dziś zapytał, co znaczy gorsze niż romans, powiedziałabym, gorsze jest życie, które toczy się obok ciebie i o którym nie wiesz. Romans cię upokarza, drugie życie cię unieważnia. Romansem można grać. Jest dramat, sceny, SMS-y, łzy w lustro. Drugie życie jest bezbarwne, codzienne, pokryte pyłem pieluch, kubków, zakupów. W nim się nie rozpacza, w nim się żyje. I właśnie to jest najtrudniejsze do wybaczenia. Nie wiem, jak skończy się ta historia. Wiem, jak trwa. On śpi na kanapie. Rano wstaje po cichu, żeby mnie nie budzić. Robi sobie kawę i wychodzi do pracy. Wieczorem wraca. Czasem pyta, czy kupić coś po drodze. Czasem ja zostawiam mu notatkę na stole. Proszę, wynieś szkło. Albo jutro przyjadą dzieci. Jesteśmy jak współlokatorzy, których łączy zbyt wiele, żeby mogli udawać obcych, i zbyt wiele, żeby mogli znów być bliscy. Czy to się kiedyś zmieni? Nie składam obietnic. Nie proszę o cud. Dbam o to, żeby nie kłamać, ani sobie, ani jemu. To mój jedyny luksus.
Kiedyś, w niedzielę po południu, usiedliśmy razem w kuchni. Słońce układało się na blacie w jasne prostokąty. Powiedział, że dziękuję, że go nie wyrzuciłam. Odpowiedziałam, że nie zrobiłam tego dla niego, zrobiłam to dla siebie. Bo nie chcę, żeby ktoś kiedyś powiedział, że uciekłam, zanim pomyślałam. On skinął głową. Długo nic nie mówiliśmy. Ten brak słów był łaskawszy niż wiele zdań, które wypowiedzieliśmy przez całe życie.
Jeśli czekasz na morał, nie mam go dla ciebie. Mam tylko prośbę. Dbaj o własną prawdę, nawet jeśli jest niewygodna. Nie wąchaj koszul, słuchaj siebie, nie śledź, pytaj. A jeśli usłyszysz odpowiedź, na którą nie jesteś gotowa, pamiętaj, że to, co dla innych jest skandalem, dla ciebie może być początkiem nowego porządku. Nie lepszego, nie gorszego, twojego.
Zostawiłam go w domu. Tak postanowiłam. Nie dlatego, że mu wierzę bez zastrzeżeń. Dlatego, że chcę zobaczyć, czy w miejscu, w którym runęło zaufanie, da się postawić cokolwiek, co nie będzie atrapą. On obiecał, że będzie pomagał dziecku, że będzie płacił alimenty, że nie będzie utrzymywał kontaktu z tamtą kobietą poza niezbędnymi formalnościami. Nie będę go kontrolować. To nie jest mój obowiązek. Mój obowiązek jest wobec samej siebie. Nie karmić się kłamstwami, nie zadowalać się półciemnością, nie zamieniać życia w czekanie.
Zdrada długo była dla mnie słowem jak ostrze. Dziś jest bardziej jak cień. Cień przesuwa się w ciągu dnia, czasem przesłania wszystko, czasem ledwo go widać. Nauczyłam się w tym cieniu robić herbatę, podlewać kwiaty, dzwonić do dzieci, śmiać się z głupich filmików i cicho płakać w łazience, kiedy nikt nie widzi. Nauczyłam się też czegoś jeszcze, że nie muszę być dzielna, żeby iść dalej. Wystarczy, że będę uczciwa wobec siebie i że będę pamiętać, że najgorsze wcale nie jest to, co ktoś zrobił za moimi plecami. Najgorsze byłoby, gdybym ja sama odwróciła się od siebie. To moja historia z życia. Nie proszę o rady, nie potrzebuję osądów. Jeśli chcesz coś zabrać dla siebie, zabierz to. Masz prawo decydować o tym, jak wygląda twoje dalej. Nawet jeśli jest krzywe, niepasujące do niczyich oczekiwań, pełne pauz i niepewności. To jest twoje dalej. Moje właśnie tak wygląda. I choć jeszcze nie wiem, dokąd mnie zaprowadzi, wiem, że idę tam już po swojemu.